Witajcie w studiu Drzewo Franciszka. Dziś odcinek specjalny o programie Leave No Trace, czyli o światowym programie, który polscy survivalowcy ściągnęli ze Stanów Zjednoczonych do naszych lasów, a który dotyczy absolutnie wszystkich, którzy planują w najbliższym czasie wycieczki w góry, nad morze, do lasu, nad jezioro, na kajaki, czyli absolutnie wszystkich, którzy będą poruszać się w terenie. Dowiemy się m.in., że
Kochamy papieżaki, to są takie specyficzne grzyby, które rosną w miejscach przecięcia szlaku, czyli za przeproszeniem kupa przykryta papierem po sam horyzont.
oraz na przykład, że
Zwykłe proste ognisko do tego stopnia oddziaływuje na podłoże, iż regeneruje się ono do 7 lat.
no i na przykład, że
Jest taki syndrom Bambi, czyli dzieci chciałyby sobie zrobić zdjęcie z rączusi ze zwierzątkiem. No bo w telewizji wydaje się, że wszystkie sarenki są uśmiechnięte. No nie, zwierzęta są dzikie.
krótko mówiąc, poznacie wiele wskazówek, jak przygotować się i przebywać w terenie, aby po swojej obecności nie pozostawiać ani śladu. Zanim zaczniemy, zapraszam do subskrybowania naszego kanału oraz kliknięcia dzwoneczka, abyście nie przegapili kolejnych odcinków. Jest z nami pan dr Przemysław Płoskonko z Katedry Turystyki i Rekreacji Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie, a co do naszej rozmowy jeszcze istotniejsze, współzałożyciel i wiceprezes Stowarzyszenia Polska Szkoła Survivalu. Co to właściwie jest ten program Leave No Trace i jaka jest jego geneza?
Witam wszystkich serdecznie z zespołu przyrodniczo-krajobrazowego Dęby Młocińskie. Stowarzyszenie Polska Szkoła Survivalu od 2017 roku jest oficjalnym partnerem projektu Leave No Trace na terenie Polski. Sama geneza Leave No Trace to jest bardzo ciekawa historia stosunku do przyrody na terenie Stanów Zjednoczonych. Amerykanie stworzyli coś, co można powiedzieć mieliśmy od zawsze. Pewne podejście, stosunek do przyrody, przy czym ubrano to w bardzo prosty przekaz, jednocześnie nadając temu opakowanie marketingowe.
Dobra, a w takim razie skąd się wziął ten program w Polsce?
Survival nie kojarzy się neutralnie, on się kojarzy pejoratywnie, do tego przyczyniają się programy typu Discovery, no i pewien pan, który chciał za wszelką cenę przetrwać, no więc jeśli leśnik usłyszał przetrwać, no to on już widział nas, nóż, ogień, no i to nam uświadomiło, trzeba znaleźć inne narzędzie, które uświadomi, że survival to jest tylko hasło, a liczą się tak naprawdę ludzie. No i pomyśleliśmy, że może etyka outdoorowa, która w Polsce istniała od zawsze. Przecież kultura szlak promowana przez PTTK, przecież zachowanie i wychowanie skautowe, zuchowe w harcerstwie, to wszystko jest etyka, którą my mówimy teraz etyka outdoorowa. No ale Leave No Trace ma jedną przewagę nad tym wszystkim. Ma charakter globalny, a my wiemy, że podobnie jak iPhone, podobnie jak Tesla, Jeśli etyka outdoorowa jest globalna, no to ludzie bardziej przychylnie będą chcieli wejść w projekt globalny niż w projekt lokalny. My kochamy rzeczy lokalne, ale uwodzeni jesteśmy jednak globalnymi, powiedziałbym, przekazem. W związku z tym okazało się, że pokazanie, iż Leave No Trace jako etyka outdoorowa sprawdza się, działa, w niczym nie zagraża, a wręcz jest pomocna tak naprawdę leśnikom i nam wszystkim, przyczyniła się do sukcesu, czyli do rozpoczęcia pilotażowego programu Lasów Państwowych Survival i Bushcraft, a finalnie dzisiaj od 1 maja Zanocuj w lesie.
Chciałem tylko przypomnieć, że ja też należę do Stowarzyszenia Szkoła Survivalu, <laughs> Grupa Wielkopolska. Legitymacji nie pokażę, bo niestety składek nie opłaciłem, więc to byłoby od razu widoczne. Przejdźmy teraz do takiego pytania, kto prowadzi takie zajęcia w Polsce, jak one się odbywają i kto jest adresatem takich szkoleń?
No przede wszystkim zajęcia prowadzi szkoła jako stowarzyszenie, czyli Polska Szkoła Survivalu. Prowadzą to wybrane grupy regionalne, na przykład grupa regionalna Wielkopolska, ale mamy tych grup regionalnych w Polsce rozsianych wiele. Są to działania inicjowane centralnie tutaj z Warszawy, kiedy dotyczą spraw stricte lasów państwowych, ale jeśli chodzi o nadleśnictwa, no to prowadzą je grupy regionalne. Również te zajęcia prowadzone są dla dzieci, dla młodzieży, dla edukatorów leśnych, dla pedagogów, dla wszystkich tych, dla których przyroda jest kluczowa w wyrabianiu pewnej odpowiedzialności, dlatego że to chyba, co obserwujemy wszyscy, to to, że w szkole uzyskujemy informacje. Coraz częściej ta informacja tak naprawdę nie łączy się z wiedzą, dlatego że wiedza to doświadczenie. Wchodząc do lasu, następują magiczne, cudowne rzeczy. Człowiek z tej informacji zaczyna przekuwać to w wiedzę, no nie mówię na razie w mądrość, bo mądrość płynie z wiekiem, ale w wiedzę, bo wiedza płynie z doświadczenia. Z kontaktu z przyrodą my zaczynamy dostrzegać, że my nie jesteśmy wyizolowani zupełnie z tej przyrody, nawet żyjąc w tym betonie, tylko tak naprawdę jesteśmy jej częścią. I my im bardziej będziemy od tej przyrody się odsuwać, tym więcej stracimy my. W konsekwencji tego zaczynamy się przyrody bać, bo jeśli z nią nie mamy kontaktu, to ona nie jest naszym kumplem, tylko jest kimś obcym. W związku z tym dzieci pierwsze co robią, to depczą pająki, robaki, oganiają się, no, chcą stąd uciekać. Dlatego tak naprawdę te zajęcia są skierowane w dużej mierze też do nauczycieli, którzy jako pierwsi mający kontakt z dziećmi odważą się ich przekonać, słuchajcie, przyroda to jest sprzymierzeniec. I tutaj jedna ciekawostka, sam projekt Leave No Trace od początku nie był skierowany wcale do dzieci, tylko był skierowany do dorosłych, dlatego że to dorosły wyrzuca puszkę po piwie w polskim lesie, to dorosły rozpala ognisko w miejscu, które nie powinien, dziecko dostosuje się, no ale dziecko naśladuje. Jeśli dziecko widzi, że tata, mama źle robi, to nawet kiedy w szkole słyszy nie rób tego, no to jednak będzie naśladował najbliższych. W związku z tym nasze działania są skierowane jako Leave No Trace do dorosłych, ale sam projekt ma również bardzo mocne powiązania z dziećmi w kontekście nabywania doświadczeń przebywania w lesie. Powiem więcej, współcześnie ten survival dlatego jest tak bardzo cenny edukacyjnie, ponieważ uczy zaradności. No niestety trzeba powiedzieć jasno, jesteśmy coraz mniej społecznie zaradni, ponieważ jesteśmy wyręczani przez tą technologię. Celem programu jest zachęcanie do kontaktu z przyrodą. I kluczowym tego elementem to jest te 7 zaleceń. My nie mówimy 7 zasad, bo w języku polskim rules mogą oznaczać, że to są nakazy, a my nie lubimy nakazów, więc to są 7 zaleceń, jak w trakcie przebywania na łonie przyrody oddziaływać.
To może przejdźmy od razu właśnie do omówienia tych 7 zasad, czy też zaleceń.
Pierwszy z nich mówi: przygotuj się. Poświęć czas na poznanie miejsca, do którego się udajesz, lokalnych przepisów, miejscowych zwyczajów, sprawdź informacje w internecie o tym miejscu, staraj się zaplanować trasę, czyli rzeczy, o których można powiedzieć, my wiemy od zawsze. Ogranicz opakowania jednokrotnego użytku. Plastik w polskich lasach to już nie jest przekleństwo, to jest tragedia. Ograniczenie opakowań jednokrotnego użytku jest już bardzo ważne. Butelka pusta zawsze waży więcej niż butelka pełna, co jest doskonałym przykładem, że nikt nie wyrzuca butelek pełnych w lesie. Podobnie puszczek po piwie, wszyscy o dziwo wyrzucają puste. Druga, poruszaj się wyznaczonymi szlakami i biwakuj w odpowiedni sposób. W Polsce mamy doskonałą sieć ponad 60 tysięcy kilometrów szlaków turystycznych, pieszych, rowerowych, kajakowych. Schodząc ze szlaku, zaczynamy już oddziaływać. Jeśli to będzie pojedyncze zejście, nie ma problemu. Ale proszę przypomnieć sobie, co dzieje się w górach, kiedy mamy wodę na szlaku. Ludzie obchodzą ją bokiem. Obok tworzy się kolejny szlak, czyli ta antropopresja się rozszerza. Pamiętaj też również, że schodząc ze szlaków zaczynasz oddziaływać na te mniejsze rośliny, które nie mają szans w zderzeniu z twoim butem. Biwakuj w odpowiedni sposób, czyli biwakuj na takiej powierzchni, która jest trwała. Oczywiście najłatwiej biwakować na powierzchniach budowanych z kamienia, no ale czasami to jest w lesie powierzchnia innego typu, dlatego zaleca się hamakowanie. Hamaki oddziaływują w najmniejszy sposób na grunt, ale to nie oznacza, że nie biwakuj w namiocie. Jeśli biwakujesz w namiocie, to możesz wybrać albo miejsca koncentracji turystycznej, albo staraj się tak biwakować w namiocie, żeby on jak najmniej wpływał na podłoże, czyli nie uprzątnij do gołej ziemi wszystkiego. Przypomnijcie sobie za czasów naszych rodziców, kiedy zbierano po 3 tygodniach namioty, co zostawało? Goła ziemia i zbudowane takie specjalne rynny, które odprowadzały wodę z namiotu. Trzecia, chyba kluczowa w Polsce zasada. Zadbaj o śmieci i odchody. Proszę pana, a dlaczego w tym lesie nie ma kosza? Co mam zrobić ze śmieciem? No nic, przyniosłeś, wynieś. A najlepiej pomyśl w przyszłości, jak tego śmiecia nie mieć. W trakcie biwakowania również wszystkie odpady muszą być zapakowane, bo proszę pamiętać, że zwierzęta doskonale czują jedzenie. Pewnych rzeczy już nie zjemy, ale dla zwierząt to jest stołówka. Bardzo ważna rzecz, staraj się ograniczyć środki higieny intymnej, czyli jeśli załatwiasz sprawy, to wykop dołek, a nie zasiej kolejnych papieżaków. Kochamy papieżaki, to są takie specyficzne grzyby, które rosną w miejscach przecięcia szlaków albo w miejscach takich węzłowych, czyli za przeproszeniem kupa przykryta papierem po sam horyzont. W związku z tym, jeśli rzeczywiście złapała cię potrzeba, ta sławetna dwójka, no to zakop ją. Staraj się, żeby to nie był papier nawilżany, ani chusteczki, dlatego że to najczęściej się nie rozkłada. W koncepcji Leave No Trace nawet są specjalne zalecenia, jak głęboki powinien być dołek, czy na jakiej głębokości występują odpowiednie organizmy, które rozłożą ten papier do czynników pierwszych. Kolejna rzecz, jeśli myjesz naczynia, umyj je w miejscu, które jest właśnie do tego przeznaczone. Nie myj dowolnie w rzece, dlatego że w rzece najczęściej to, co do niej wpuszczasz, niekoniecznie musi być naturalne. W związku z tym, jeśli myjesz się również w naturze, ja to osobiście uwielbiam, To pytanie, czy musisz używać mydła? No jak to? No to jak mam się umyć? No proszę pamiętać, że tak naprawdę to wszystko, co my z siebie spłukujemy, to są sole rozpuszczalne w wodzie i wychodząc z wody, ja wiem, nie będziesz pachniał jak mydełko fa, ale będziesz czysty. W związku z tym Leave No Trace to pewne kompromisy pomiędzy tym, co musisz, co chcesz, a co powinieneś zrobić. Kolejna zasada, co znalazłeś, zostaw na miejscu. No tutaj chyba długo nie trzeba opowiadać, krótko mówiąc, rób zdjęcia, masz telefon komórkowy, ale nie zabieraj wszystkiego z lasu na pamiątkę, żeby ci się kurzyło nad telewizorem. Pytanie po co? Unikaj przenoszenia różnych gatunków, które nie są lokalne. Uważaj z ogniem i minimalizuj jego skutki. Zalecenie, które wzbudza najwięcej sensacji. No jak to? Survival, bushcraft bez ognia, ale to zalecenie nie mówi nie pal ognia. Ono mówi minimalizuj. Ogień jest jednym z największych sprzymierzeńców człowieka. Tylko pytanie, czy twoje ognisko musi mieć 2 metry wysokości? Czasami wystarczy, że masz kuchenkę gazową. Zadaj sobie na początku pytanie, po co rozpalam ognisko? Liczne odpowiedzi dla bezpieczeństwa. Przeciwko czemu chcesz się chronić? No zwierzęta, na przykład słonie, żyrafy, lwy. No tak, ale to jest bardziej twoje poczucie zagrożenia w lesie, no bo nie czujesz tu się swojo. Rzeczywiście, jeśli chcesz się poczuć swojo, to zawieź na hamaku na przykład informacyjnie lightstick, wtedy żadne zwierzę raczej nie będzie szukało z tą kontaktu, wtedy też myśliwy będzie wiedział, że tam przebywasz. Ten ogień daje poczucie jak najbardziej bezpieczeństwa, ale on się przydaje w sytuacjach awaryjnych. Czy przebywanie grupy wokół kuchenki gazowej daje taki sam efekt jak wokół ogniska? No oczywiście, że nie, ale wtedy może spróbuj biwakować w miejscu, gdzie będzie wyznaczone do tego palenisko lub jeśli już rozpalasz ognisko, możesz użyć na przykład folii aluminiowej, to jeden z zaleceń koncepcji Leave No Trace, aby nie oddziaływać na grunt, nie wypalać dziury, ponieważ najnowsze badania mówią, iż zwykłe proste ognisko do tego stopnia oddziaływuje na podłoże, iż regeneruje się ono do 7 lat. My się nad tym nie zastanawiamy, ponieważ nie znamy konsekwencji rozpalenia zwykłego ogniska. No jak to? No przecież nie da się iść do lasu i nie zjeść kiełbasy na ognisku. Leave No Trace mówi o pewnych kompromisach. Jeśli chcesz korzystać z przyrody, jeśli chcesz ją zostawić dla potomnych, dla twoich dzieci, no to musisz zrobić pewien kompromis. Pamiętaj, że pozyskiwanie drewna w lesie no musi być zgodne z naszymi polskimi przepisami, ale nie tylko. Czyli martwe drewno tak, no ale nie siekiera i tniemy to, co żywe. Pamiętaj też również, że nadleśniczy chętnie ci drewno udostępni, bo przecież często jest tak, że nadleśniczy raczej z sympatią ci to drzewo udostępni, bo wie, że dzięki temu nie będziesz z siekierą karczował mu jakiegoś wycinka lasu. Przy czym przypominam, w Polsce ognisko można rozpalić 100 metrów od ściany lasu lub w miejscach do tego wyznaczonych. Niezależnie czy to jest las prywatny, czy państwowy, ustawa o lasach obejmuje wszystkich nas tak samo. Kolejna zasada mówi o pozostawieniu dzikiej przyrody w stanie nienaruszonym. Proszę pamiętać, że zwierzęta to nie są Bambi. Jest taki syndrom Bambi, czyli dzieci chciałyby sobie zrobić zdjęcie z rączusi ze zwierzątkiem. No bo w telewizji wydaje się, że wszystkie sarenki są uśmiechnięte, one się będą przytulać. No nie. Zwierzęta są dzikie, działają instynktownie. Zwierzęta nie mają takich procesów myślowych jak my. Jeśli znajdziemy jakieś zwierzę, jakiś ptak, który leży pod drzewem, pewno naturalnym odruchem jest wzięcie go w ręce i będziemy go teraz wsadzać do gniazda. Może się okazać to fatalne w skutkach, ponieważ jeśli go dotkniemy i zostawimy, to nasz zapach już będzie nienaturalny i może odstraszać jego rodziców. Zostawmy naturę, niech działa tak, jak robiła to od wieku. Też musimy pamiętać, że nie możemy dokarmiać zwierząt, dlatego że żywność ludzka to jest żywność zmieniona mechanicznie. Siódma, ostatnie zalecenie. Szanuj i respektuj innych turystów. Krótko mówiąc, jeśli ty, ja w tej chwili cieszę się tym lasem, tą ciszą, tymi ptakami, tym nagraniem, daj szansę zrobić to innym. Zostaw swojego JBL-a w domu. Jeśli chcesz posłuchać głośnej muzyki, zrób to w bloku. Tu masz otaczające cię ptaki, zieleń, spokój. Czy te 7 zaleceń może zmienić coś w przyrodzie? Jak najbardziej. Każda zmiana nasza zaczyna się ode mnie. Jeśli ja po pierwsze będę wiedział, że coś takiego istnieje, po drugie będę starał się może jedną zasadę czy zalecenie, może dwie, a może uda mi się wszystkie wprowadzić, to już następuje zmiana. Ode mnie, może moja żona, może moje dzieci, może państwo, którzy słuchają. No i nagle okazuje się, że to się zmienia świat. No więc mam nadzieję, że te 7 zaleceń, sam projekt Leave No Trace jako etyka outdoorowa, od małych kroczków ku dużej zmianie.
Leave No Trace tak naprawdę pochodzi jakby z turystyki górskiej. Została adoptowana do turystyki też leśnej. Czy można ją adoptować także, nie wiem, w parku, na plaży, czy w innych środowiskach, w których przebywamy coraz częściej w naturze?
Ale rzeczywiście, że tak, to jest bardzo słuszna sugestia. Sam projekt Leave No Trace Parków Narodowych Górskich, my promujemy go w Polsce na terenach leśnych, ale proszę pamiętać, że tereny leśne to nie tylko ta dzicz, ale to również parki miejskie. Większość miast jest otoczona lasami miejskimi, które nie są częścią lasów państwowych i w tych lasach miejskich mieszkańcy miasta właśnie odpoczywają. I te zalecenia, o których przed chwileczką powiedziałem, jak najbardziej odnoszą się również do parków miejskich czy do terenów zielonych, dlatego że jedne z zaleceń, zresztą wynikające wprost z przepisów polskich, mówiące o trzymaj psa na smyczy. Nieraz słyszymy, proszę pana, ja nie po to idę do lasu z psem, żebym ja go na smyczy trzymał. No ale proszę pamiętać, że ten pies, kiedy jest ze smyczy spuszczony, no to on instynktownie, jeśli usłyszy zwierzę, to za nim pobiegnie. Już nie wspomnę, co spotka, bo jak spotka dzika, to może być kiepsko. Ja zawołam i wróci. No nie, instynkt zwierzęcia jest mocniejszy. Wiele z naszych zachowań jest uwarunkowanych kulturowo, czyli jeśli moje środowisko nie szanuje przyrody, to jest wielce prawdopodobne, że ja podobnie będę postępował.
Nasi odbiorcy, czyli odbiorcy studia Drzewo Franciszka, to często nauczyciele przyrody, czy też po prostu miłośnicy przebywania na łonie natury. Czy są jakieś materiały, czy też możliwości uczestnictwa w takim szkoleniu, aby tę wiedzę przekazywać dalej?
Jak najbardziej tak, mianowicie Stowarzyszenie Polska Szkoła Survivalu zainicjowało 3 lata temu projekt Leśnej Akademii Survivalu. Połączył Lasy Państwowe i nasze stowarzyszenie. Projekt promujący zarazem zasady etyki outdoorowej zgodne z Leave No Trace, jak i pewną zapobiegliwość survivalową, pewną zaradność survivalową. Podczas takich zajęć dzieci mają kontakt z przyrodą, są uczone w naturalny sposób tych zasad etyki outdoorowej. To nie jest przekaz musisz zapamiętać, zakuć, tylko to w naturalny sposób poprzez doświadczanie przyrody rozmawiamy o tym. Jednocześnie również nasze stowarzyszenie wydaje, i tutaj pozwolę sobie pokazać, biuletyn survivalowy. To jest numer tyczący się właśnie Leave No Trace naszej działalności.
jak i projektu Zanocuj w lesie. Jednocześnie jesteśmy otwarci na wszelkie inicjatywy edukacyjne płynące ze strony środowisk szkolnych. Prowadzimy warsztaty dla osób, które są zainteresowane i krzewieniem samej etyki outdoorowej. Prowadzimy również kursy trenerów etyki outdoorowej. Kolejny kurs dla nauczycieli, dla pedagogów, dla turystów, dla wszystkich, którzy są zainteresowani etyką outdoorową, powinien odbyć się w przełomie września i października tego roku.
W takim razie osłuchające nas osoby, gdzie mogą znaleźć takie informacje, czy też zwrócić się o kontakt?
Tak, jak najbardziej. Strona internetowa to jest www.survival, pisane przez dwa razy W, bo to polski survival, .edu.pl lub na Facebooku stowarzyszenie ma również swój fanpage. Dodatkowo każda grupa regionalna, w tym Wielkopolska, w której tutaj wiemy, że pan redaktor jest czynnie zrzeszony, również ma swoje grupy i na Facebooku można z taką grupą regionalną nawiązać jak najbardziej kontakt, ponieważ najcenniejsze z naszego punktu widzenia są właśnie działania lokalne.
To wszystko, co przygotowaliśmy na dziś. Do rozmowy z doktorem Płoskonką o konsekwencji sukcesu w Leave No Trace w Polsce, czyli o programie Lasów Państwowych Zanocuj w lesie, wracamy za 2 tygodnie, a już za tydzień porozmawiamy sobie z profesorem Trojanowskim o palącym problemie obecności dzików w miastach. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, będziemy bardzo wdzięczni za łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście jeszcze raz zachęcamy do subskrybowania kanału Studio Drzewo Franciszka oraz kliknięcia dzwoneczka. Serdecznie zapraszamy.